Hej wszystkim, jestem CDDZeo i witam was ponownie w moim Zagrajmy w Mother 3. Ostatnio w tym Let's Playu mniej więcej skończyliśmy rozdział pierwszy, gdzie Flint pokonał Mechadrago, które zabiło jego żonę Hinawę. A także poza tym Flint odnalazł swojego syna Klausa, który samodzielnie chciał tego Drago zabić, sam się chciał nim zająć. I dziś w tej grze rozpoczniemy rozdział drugi, w którym, no, wszystko się zaczyna od tej scenki. Przecież już widzieliśmy ta scenka, gdzie Duster pociesza Flinta po tym, jak mu właśnie zginęła żona. Więc czemu ta scenka znowu się pojawia? Czemu w ogóle ją oglądamy po raz drugi? No, tego się być może za chwileczkę przekonamy. Flint. Nie jestem do końca pewien, co powiedzieć. Co się stało z Hinawą, to była okropna tragedia. Nie mogę powiedzieć, że wiem, jak się czujesz. Pogrzeb Hinawy skończył się bez incydentu. Lukas przez ten cały czas płakał przy jej grobie. Jego biedne małe serduszko. Jakby się miało podzielić na dwie części. Jeżeli jest coś, co mogę dla ciebie zrobić, to daj mi znać, kiedy tylko sobie życzysz. O mój Boże! Flint gada! Nie, po prostu fajnie jednak tak trochę widać, znaczy fajnie tak widzieć, że jednakże Flint nie jest postacią niemą, że jednak coś tam w tej grze mówi. Tu na przykład tak właśnie kieruje jakieś tam słowa do Dustera. Duster. Dzięki. Widzicie, podziękował mu za to, że ten go z kolei podniósł na duchu. I odszedł. I kamera na Dustera. I tym rozpoczynamy rozdział drugi. Przygoda złodzieja. Znaczy tak tutaj trochę zamilkłem po prostu, żebyście mogli posłuchać muzyki na wstęp tego rozdziału. Po prostu kto wiedział, że 5 sekund dźwięku może brzmieć tak epicko, jak właśnie ten wstęp, po prostu ta muzyka na wstępie jest po prostu świetna. Jest tak epicka, że nawet przez chwilę myślałem, żeby ją dać do jakiegoś intro, gdybym miał robić intro do Let's Playu czy tam czegoś innego, to ta muzyka byłaby na pewno w tle do tego intra, po prostu brzmi świetnie. Zresztą w ogóle w tym rozdziale będzie wiele świetnej muzyki, wiele świetnych utworów, ale no o tym może do tego trochę tam później dojdziemy. Mamy scenkę z Dusterem i Wessem. Duster! Mówię do ciebie nie jak do mojego syna, ale jak do mojego ucznia.
Słuchaj, nadszedł czas. Nie, to nie jest coś, na co czekaliśmy. Ja miałem taką nadzieję, żeby ten czas nigdy nie nadszedł. Jeżeli to w ogóle możliwe. Ale ty i ja jednak się ciągle na ten dzień przygotowywaliśmy. Na wypadek, gdyby on nadszedł. Więc na to wygląda, że w końcu masz szansę na wypróbowanie tego, czego cię nauczyłem. Forma przeciwnika jest wciąż nieznana. Ale musimy zmienić sposób życia. Czy jesteś przygotowany? A czy oczywiście mogę powiedzieć tak i wygłosić swoją gotowość, jednak powiem nie, bo tu pada całkiem ciekawy dialog. Duster. Może by lepiej było, gdybyśmy byli urodzeni w innej erze. Zmusiłem cię do intensywnego treningu w twoim bardzo młodym wieku i skończyło się to twoim uszkodzeniem nogi. Albo przynajmniej takie są moje wspomnienia. A potem ten fakt, że nie udało mi się ciebie wychować, żebyś pasował do innych mieszkańców wioski. To wszystko moja wina. Albo przynajmniej ja to tak pamiętam. Jeżeli chcesz mieć urazę przeciw swojemu ojcu, to proszę bardzo, miej tą urazę. Jeżeli to cię uszczęśliwi, to proszę bardzo, miej tej urazy tyle, ile tylko sobie życzysz. Ale w tej sprawie nie masz wyboru. Duster, słuchaj uważnie. To nie jest test, ani coś tego rodzaju. To jest rozkaz. Duster, dam ci teraz misję. Wkradniesz się do zamku Osohe. Tam odnajdziesz pewien ważny przedmiot i go tu przyniesiesz. A co do tego, co to za ważny pewien przedmiot? Nie. Nie ma potrzeby, żebym ci o tym mówił. Jeżeli złodziej nie potrafi ocenić wartości tego, co on kradnie, to jest on hańbą dla złodziei. Jednak mimo tego, może chciałbyś trochę o tym wiedzieć? No, skoro tak dobrze chcesz dla nas, to... No, taką poradą to nie pogardzę. No nie pogardzę na pewno. To jest pewien bardzo... To jest przedmiot, który wygląda na bardzo ważny. To jest jakby, no, cały błyszczy. Tak. I nie powiem nic więcej. W piwnicy odnajdziesz przedmioty, które dla ciebie przygotowałem. Jest to 7 mistycznych narzędzi złodzieja. Nie czekaj, było ich 7? No, nieważne. Weź się ze sobą. Okażą się być przydatne podczas walk z przeciwnikiem.
I też nie wiem, czy w ogóle widzieliście, ale rzeczywiście tak kiedy Duster chodzi, a no szczególnie kiedy biega, tak trochę widać, że tak rzeczywiście, że Duster tak trochę kuleje na jedną nogę. I po prostu tutaj widać właśnie to, za to, no po prostu taką kolejną rzecz, za którą sobie tą grę cenię, po prostu taką dbałość o szczegóły. No szczególnie takie ważne tak trochę dla fabuły, tak tam to są wspominane w dialogach. Na przykład właśnie tak Wess powiedział, że no, że masz uszkodzoną nogę, to rzeczywiście tak Duster chodzi z tą nogą, taką uszkodzoną, taką, tak trochę kuleje. I to jest coś, co mi się, co też mi się w tej grze tak osobiście bardzo podoba. A dobra, już koniec mówienia o tym, idziemy do piwnicy i odnajdujemy tam prezenty. A oto pierwszy z nich, a w nim hipnowahadło, które może uśpić przeciwników. Także co do statusu snu, może trochę o nim później jeszcze w grze powiem, bo on ma więcej niż jedną funkcję tak naprawdę, oprócz tylko usypiania. No dobra, kolejny przedmiot. Jest to kij do łaskotek, który u przeciwnika obniży defensywę. Straszna maska, która obniży ofensywę. Bomba dymna, która może wywołać status płaczu, czyli pogorszenie celności. I ostatni jest to syreni żuczek, który podczas walki może przeciwnika odwrócić do nas plecami. Tak, on może być... Możemy dzięki temu zobaczyć parę sprite'ów tylnych od niektórych przeciwników, właściwie od większości, bo większość ma tylne sprite'y. No ale dobra, idziemy znowu do Wessa. Co nam jeszcze powiesz, staruszku? Ukryty wewnątrz tego zamku jest skarb z mocą zmiany losu świata. Kiedy jeszcze król Osohe żył w zamku. Tak, to chyba wtedy było. Zresztą w tamtych czasach ukryłem ten skarb, gdzie nikt by nigdy okiem nie zerknął. Tak naciułem, że nawet król Osohe by sobie z tym nie dał rady, albo przynajmniej ja tak pamiętam. A co tego jeszcze nieznanego przeciwnika, a czy co te... Tak, co tego jeszcze nieznanego przeciwnika, możliwe, że on próbuje to teraz zdobyć. W normalnych okolicznościach. To byłaby robota dla mnie, ale Duster, czuję się pewny, że wbiłem w ciebie każdą technikę, którą znam. Więc spróbuj tą misję samodzielnie ukończyć. Rozumiesz? Kiedy jeszcze wyjdziesz, sprawdź za domem. Ukryłem tam jeszcze jedno narzędzie takie niby mistyczno-złodziejskie. Czemu ja tak oddzielnie poukrywałem? Sam chciałbym wiedzieć. Pff, nieważne. Tamto pudełko uzupełniam raz na jakiś czas, kiedy, no, jestem do tego skłonny. Więc zawsze o tym pamiętaj. Tak, oczywiście chodzi o ten prezent tutaj właśnie za tym domem, gdzie się kryje, gdzie się zawsze kryją bomby błyskawiczne. No i też wzięcie takiej jednej bomby nie jest wcale złym pomysłem. No i właśnie więcej, jak mówię, świetnej muzyki w tym rozdziale. No bo właśnie mamy taki kolejny utwór, który tutaj gra.
No i dobra, my teraz się kierujemy do zamku Osohe, ale gdzie on jest? O, tu mam jeszcze jakiegoś psa. Co ty powiesz? Bow wow, grrr. Mój instynkt krzyczy! Szybciej na niego! Powiedz, co robisz na życie? Nie mów mi, że właściwie jesteś... Tak, jestem złodziejem, ale nie muszę być złym złodziejem. No tak samo na przykład w Mouse Edge of Investigation, tam też jest złodziejka, ale która no nie jest zła. Nie będę mówił, kto to jest konkretnie, ale nieważne. Okej, Mapson, gdzie jest mapa Osohe? No, mapa i w ogóle, gdzie jest zamek Osohe? Jeżeli potrzebujesz czegoś od kochającego mapy i posiadającego mapę Mapsona, to musi być mapa, czyż nie? O, czyż to nie jest Duster? Widzę, że wciąż czerpiesz przyjemność z nocnych spacerów. O, chcesz iść do zamku Osohe, tak? W takiej sprawie to miejsce dla ciebie zaznaczę na mapie. I mamy mapę już zaznaczoną. Wiesz, nawet nie będę pytał, co zamierzasz tak późno w nocy, ale wiesz, że most zwodzony do zamku Osohe jest podniesiony, czyż nie? A więc to znaczy, że nie możesz tam wejść. Ale są plotki o pewnym podziemnym przejściu, które prowadzi prosto do zamku. Założę się, że Nippolyte Grabarz może coś o tym wiedzieć. Tak, Mapson nam teraz daje całkiem dużo porad, właśnie nie tylko o tym, że most zwodzony do zamku jest podniesiony, ale też właśnie o tym, że powinniśmy pogadać się z grabarzem Nippolytem. No, teraz w kogoś wpadliśmy. Kim jesteś? Jeszcze cię nie znamy, tak mamy też jako imię 5 znaków zapytania. To jest twoje imię? O, przesrane gościu, nie, nieważne. O, przepraszam! Nie zwróciłem uwagi. Jakiś Arab, czy coś z tamtych terenów? Tak mi przykro, a nam się okropnie śpieszy. Jeżeli nam pan przeprosi. No dalej, mała małpko, powinniśmy iść. Ta małpa jakaś niezbyt chętna. Tak, też co do tej postaci, też mogliśmy ją spotkać się w jednym momencie w rozdziale pierwszym, ale tego wam nie pokazałem, bo uznałem, że nie ma konieczności. O, Butch, co tam za worek? Ukradnę ci go! Duster! Jeżeli obiecasz, że nikomu nie powiesz, to powiem ci pewien fajny sekret. Sprawdź tą torbę. Wiesz, co jest tam wewnątrz? Pieniądze! Tam są pieniądze! Słyszałeś o pieniądzach? Co, nie wiesz, czym są pieniądze? Właściwie to ja też nie jestem pewien, co to jest. No w końcu jeszcze ich wcześniej w wiosce Tazmily nie mieliśmy. No dokładnie, tak na przykład ten bazar Tomasa, tam były przedmioty, które tam były wystawiane i po prostu je braliśmy i tam były nasze tak od razu. A teraz nagle pieniądze? Właśnie skąd pieniądze w Tazmily? Ale widocznie era pieniędzy się rozpoczyna. A czym jest era pieniędzy?
O! O, pewien podróżnik dał mi to w zamian za parę świń. Tak naprawdę mu się podobały moje świnie. A potem on prosił z łzami w oczach, czy mógłby się wymienić. Dla mnie to na początku było dziwne, ale jednak się zdecydowałem temu gościowi zaufać. On na pewno jest kumplem, którego warto mieć. Zresztą, on to dał mi, więc to jest moje, prawda? Nie chcę, żeby jacyś ignoranci to brali dla siebie, więc to ukryję w tej studni. Duster, to jest sekret pomiędzy mną a tobą. No ale Duster jest złodziejem. Więc no korzystamy, kasa, kasa! Zresztą co to jest kasa i właściwie ile to jest pieniędzy, tak 50 tysięcy DP i co to jest w ogóle DP? Nawet nie wiemy, więc Duster jednak będzie dobrym złodziejem. I to odłoży. Okej, teraz możemy iść po tej scence prosto do cmentarza, za którym się kryje ten wspomniany zamek Osohe. A czy angielska wymowa to jest Oso? Co ma takie, no takie drobne znaczenie. Nie aż tak duże, ale taka, tak mogę o tym tak trochę tam później jeszcze wspomnieć. Okej, skrzyżowanie i znowu jakaś scenka, co się wyprawia?